Cześć, siemanko, jest Draxil i zapraszam na kolejny odcinek z Farming Simulator dwadzieścia pięć. No miesiąc nie nagrywałem już z tej gry, więc miło jest sobie wrócić. I zaczynamy od razu od żniw słonecznika. A, to sobie najpierw to może puszczę pracownika, bo on niestety będzie musiał jeździć od kukurydzy. A, o, tu jest coś ważnego, bo jest przyczepa. Taką jaką mamy i chyba wezmę z tym sobie jedną. Tak chyba lepiej. Dobra, i od razu to wezmę i zawiozę. No i generalnie na każdym polu jest słonecznik, więc trochę tego słonecznika będzie, a w marcu można go sprzedać. Więc elegancko. Tak jak mówiłem, miesiąc około farminga nie nagrywałem, bo miałem na zapas ponagrywanego. Więc fajnie jest sobie wrócić, ponagrywać coś z tej gry. A widziałem, że w miarę tam wyświetlenia ładnie idą na tym farmingu. Dobra, tym sobie tutaj będę stał, a Jonasem podjadę tam do tego słabszego. Będzie tak wysoko ma ustawiony ten header? Teoretycznie tak powinien mieć chyba, ale... Dobra, niech tutaj coś stoi. Niech nie przeszkadza, a my... Czy tam ja w końcu mogę zacząć zbierać ten słonecznik. No, animacja taka trochę słaba, tak szczerze. Bardzo. Znika i w ogóle nie ma tutaj nic.
Nieźle to zrobili. Dobra. Może mogę to obniżyć? Już nie. No nie, ja już na tym przecież. Kury. Dobra, już nie będę się cofał, nie? Nie, nie idzie, widzę tu obniżyć nigdzie. Kury tam widzę ładnie poznosiły jaja przez jakiś czas. Przez te osiem miesięcy w grze chyba. Co rośnie słonecznik. Tak sobie uznałem, że na tym polu zacznę, bo nigdy tutaj chyba jeszcze nie robiłem na odcinku za bardzo. Szyła bawełny. pięć tysięcy trzysta jest. Tak sobie myślę, czy nie zrobić jakichś wielkich żniw owsa, bo to jest w sumie to się opłacalna uprawa, bo szybko rośnie. Coś tam kosztuje. Zaraz sprawdzę. To kosztuje. W miarę na wprost się ustawię. Ceny. Ślepy jestem. Powiedz. O, tysiąc osiemset nawet. Kurde, elegancko. Bym nawet powiedział. Więc można pomyśleć nad tym też, żeby sobie zrobić. Tutaj oczywiście musiałem ominąć. Klasyczek. Nic nowego. Że omijaki. Będą w zbiorniku. To nie wiem.
No już prawie pełny. Zbiornik pewnie kawałek przejadę i będzie pełny. Ale to nie ma co narzekać, nie? To znaczy, że ładnie sypie. Już se rurę wystawię. A nie, czy będzie dłuższa niż ten header? Chyba tak. No jest, całe szczęście. W ostatniej chwili się zatrzymałem. No to żebym pojechał? Nieźle. Niezła animacja. A jak w ogóle słonecznik cenowo stoi? dwa czterysta, jak jest najdroższy. Jakoś super dużo nie zarobię pewnie na nim, ale tragedii nie będzie. Dobra. I kończymy to pole. Za chwilę pewnie. Jeszcze, jeszcze trochę mam do jeżdżenia, ale już raczej z grubsza jest objechane dookoła. Teraz tylko tam zawracać. Dobrze, że mam ten header, nie? piętnaście na godzinę mogę jeździć, a nie jak na pracowni. dziesięć. Teraz już żebym się przyjechał do kabiny oczywiście, ten mijaczek. Nic nowego.
Pracownik ile zrobił? Jak, jak na niego nie jest źle. Tak szczerze. I on też ma sześć metrów, ja mam z dwa razy większy, jeszcze jadę piętnaście na godzinę, więc ja też kurde się popierdzielam. Trzy tysiące w zbiorniku. Jeszcze kilka przejazdów zostało i będzie można jechać na pole numer dwa, dwa. Myślę, że tamto pole dokończę i chyba starszy jak na odcinek z takiego tylko chodzenia czy zbierania słonecznika, ale chyba się mówi, czy nie. O, z dwa przejazdy i chyba będzie koniec pola. Teraz to kurde przewiozę tam, bo jakie szerokie. Nie wiem, może jakoś się uda. Dobrze, że ja ten kombajn wyhaczyłem za taką cenę, bo jakbym miał tym jednym tyle robić, to chyba bym się zamęczył. Mamy koniec. Teraz wysypiemy ten kombajn, gdzie ja się kurde zmieszczę. Mi się wydaje, że może być ciężko.
osiemdziesiąt procent ma. Jak mu tam idzie, widzę. To dobrze. Dobra, ja jadę teraz na pole numer dwa. Chyba się tutaj zmieszczę. Dobra, nie jest fart. Może od razu już tu przejadę, jak tak jadę. Co mi to zmieni? Na drogę sobie elegancko sieczkę wywalę i tyle. Znak sobie też ściągnę. Elegancko, dobra. Teraz podjadę. Górę. No, no, no faktycznie wyżej ustawiony. Dobra, a ja jadę to rozładować. Ale widzę, że na tej przyczepie mamy no właśnie, że jest większa, a na tamtej nie, więc najwyraźniej brałem mniejszą, bo na tą do tego kombajnu mi się wydaje, że może być tylko ta, ta dobra. Niski dosyć jest, nie? I ta rura jest taka na wprost praktycznie od niego, a tam jest taki nie dosyć ładny ukos. Się. Dobra, wysyp. Dobra, i jedziemy tam koło tamtego pola. Ten skończył, to wysypiemy go i niech robi następne pole.
Co ja myślę, jaki następny traktor sobie kupić? Czy jakiegoś Claasa, czy Masseya, czy Fendta? Nieźle. A jak mówiłem, to ledwo. Chociaż może na styk by dał radę. Tam mam ustawione sobie, super siłą ustawiłem na jakiś kiedyś odcinek na załadunek. No jak będę mieć bardzo dużo tego, to wtedy sobie taki odcinek zrobimy ze sprzedaży tych jaj. Może wypożyczę jakiś, jakąś tam mini ładowarkę czy wózek widłowy. Chyba że będę mieć ciągnik z tworem już w tym czasie. Kto wie. Może jakaś promocja wleci fajna i się kupi. Dobra, ty tutaj rób. A ja ci... No dobra, starczy się na razie na jeszcze jeden zbiornik, więc niech stoi tutaj. A ja wsiadam do, do case'a. Jak to zrobić? Dobra, tutaj sobie pojedziemy obrót. Oczywiście po słoneczniku, po Bożemu. Zawieszenie pourywamy sobie. Oj. Co tam pourywamy? Farming moment. Ty tak się fokus na piętnaście na godzinę, to jest zbieranie słonecznika, a nie jakiś amator. Teraz jest dobry moment, żeby pożebrać trochę. Bardzo byłoby mi miło, jakbyście strzelili jakąś łapeczkę w górę, subika oczywiście dali i jakiś komentarz napisali na temat, czy git odcinek albo coś, albo jakiś pomysł na następny odcinek. I byłoby mi bardzo miło. O, tu widzę, pracownik jakiś omijaki zrobił w ogóle. Nie zasiał w tym miejscu. Potrącę z wypłaty albo dostanie, że tak powiem, listę i sobie zamontuję oczywiście w domu.
A, tutaj kultywator jest. Dobra, tu sobie trochę. Też kolejna jak widzę zrobił. Dobry pracownik. Został usprawniony w tej edycji. Faktycznie. Już nawet nie potrafi całego pola zrobić. A przecież na tym polu nic nie zmieniałem. Jest jak było w podstawce gry, nie? Oni się nadają. Dobra, przestrzeliłem trochę. O, i można jechać. Już prawie pełny zbiór. Zaraz będzie osiemdziesiąt procent. Dobra, chwilę sobie może pojadę w środku. No i klasyczek. Nic nowego. Chociaż w sumie to bez sensu, bo po prostu teraz zawrócić tutaj i tak zrobić. dziewięćdziesiąt trzy procent. I będę musiał całe pole przejechać, chyba że podjadę sobie tym Challengerem. Podjadę. No, będzie miał dwadzieścia siedem. No i teraz będzie można sobie łatwiej sprzedawać. Od razu dwoma przyczepami się pojedzie. A jeszcze jest większa w dodatku. Same plusy.
Ale wolno rozładowuje. Myślałem, że będzie szybciej. Jedziemy. No jedź. Obama odłączam, a on nie jedzie. Kurde, nie wyobrażam, nie wyobrażam sobie, jakbym miał normalnie jechać. Tym headerem od kukurydzy, nie? Też jakimś ośmiometrowym. Już chyba by mnie posrało. tysiąc osiemset w zbiorniku. Ile mi tu tego pola zostało? W sumie już nie dużo. Dobra. trzy czterysta pięćdziesiąt. A też chyba zbiornika nie będę mieć z tego pola pełnego. pięć sto dwadzieścia. Ten tam widzę jedzie. Tako, tako. Ale chyba nie zdąży skończyć tego pola. Najwyżej poza odcinkiem sobie skończę. Tamto ostatnie.
Sarna jakaś biegnie. I znowu będzie taki kurde trójkąt mały. Już nie będę cofać po prostu. Tak nawrócę będzie trzy razy szybciej. O, elegancko. Tu dalej tam stoi. Biegamy w kombajn. Ach, Kueza. Nie kozioł. Może będzie pełny zbiornik? Chyba nie. Ale będzie blisko. Tamten skończył. Ja bym pełnego zbiornika nie miał, no ale w sumie jak tysiąc zebraliśmy. Dużą część jego zbiornika już tam zebraliśmy takim jednym małym przejazdem, nie? No dobra, więc oczywiście jeżeli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!